Jestem Gosia Trzcionkowska, a za mną jest jedna z najpiękniejszych kamienic secesyjnych, jakie widziałam w życiu. Mieści się w Żaganiu przy ulicy Śląskiej. Bardzo przypomina mi ulicę Alberta w Rydze na Łotwie, zaprojektowaną przez znakomitego, genialnego wręcz architekta i inżyniera Michaiła Eisensteina. To był ojciec Sergiusza Eisensteina, tego od pancernika Potiomkina. W każdym razie ta kamienica jest dosłownie toczka w toczkę taka jak tamte przepiękne kamienice przy ulicy Alberta na Łotwie. Zobaczcie, jakie przepiękne są detale. Od góry do dołu widać je na kamienicy. Zdobienia secesyjne są praktycznie przy każdym oknie, przy każdym balkonie. Spójrzcie na te drzwi, jak pięknie wyglądają. Na parterze kamienicy przez wiele lat mieściła się apteka, a w tej chwili jest po prostu sklep. Bryła kamienicy robi naprawdę niesamowite wrażenie.